Cześć ludkowie. Dzisiaj opowiem o herbacie. Ja mam nadzieję, że widać ten piękny kolor. Ciemny bursztyn. To jest herbata typu cejlońskiego, ale to jest Earl Grey. To jest bardzo dobry Earl Grey. Zrobiony na bazie czarnej herbaty z Cejlonu, jak już powiedziałem. I on jest dystrybuowany przez krakowską firmę, która się nazywa e-herbata. Mają swoją stronę eherbata.pl. I jak ja to parzę? To jest taki dzbanuszek. W Chinach kupiłem sobie taki serwerek do kawy i takie siteczko. To jest bardzo drobne sitko do parzenia herbaty specjalnie. Ja się tu kłada, tu się sypie odpowiednią ilość herbaty. Ja wsypałem 5 gramów. Potem 533 ml wody tu weszły. Tak, zważyłem to. I kilka minut, wiecie, kilkakrotnie tam, żeby przepłukało. Podniosłem. Jest. Jest herbata, jest Earl Grey, jest wspaniałość. Herbata sypana. Ale coś Wam jeszcze pokażę z tej herbaty. Otóż skoro oglądacie mnie, zapewne oglądacie i Piotra, kanał Game Changers Shave Club. I on powiedział, że dzięki mnie było mu dane spróbować i sobie zakupił herbatę taką. To jest Earl Grey Supreme z firmy The Tea Makers of London. Tutaj herbata jest w saszetkach, w takich, jak ja to nazywam, pampersach. I ja ją używam do pracy. To jest duża torebka, tu było 250 tych saszetek. A teraz to, co ja dzisiaj piję, to jest właśnie to. Ceylon Earl Grey, składniki czarna herbata liściasta i aromaty. I to takie standardowe, ale tu bergamotka jest. Specjalistyczny sklep z herbatą, Szpitalna 24 Kraków. I jest strona eherbata.pl. Spółka z ogromną odpowiedzialnością. Eherbata.pl ma kanał na YouTubie. Oglądam czasami chłopaków. Było o herbacie, a teraz będzie o goleniu. Słuchajcie, golenie. Golenie dzisiaj znowuż mydło, które pachnie tylko mydłem. Czyli taki świeżo namoczony Mitchell's Woolfat. I dzisiaj postanowiłem go wyrobić syntetykiem.
No i zrobiłem pewien błąd, bo należało zostawić wodę w kubeczku i jechać suchym pędzlem, nabijać suchy pędzel, bo tak fajnie się sprawdzają pędzle syntetyczne przy okazji wyrabiania mydeł twardych, a to jest twarde mydło. Mimo że się moczyło chyba z pół godziny tutaj w mojej umywalce. Tak, w umywalce, wiecie, to było całe łącznie z tym tygielkiem zanurzone i leżało w ciepłej wodzie. Mitchell's Woolfat zawsze w ciepłej wodzie, nie gorącej i nie zimnej, zawsze w ciepłej. I najlepiej zamaczać od razu z całym tygielkiem, dlatego, że ono łapie tą ciepłą temperaturę. Dobra, wiecie co? Tutaj mam ciasno, strasznie. Dlatego korzystam z przysposobionych miejsc obok. To teraz jeszcze sobie naleję w sikaczu. Jako że dzisiaj będę wypróbowywał następne pachnidło, no to mydło, które samo w sobie nie wnosi nic więcej oprócz mydła, tak? Zapachu mydła i już. Dobra, skóra mokra. Myta była całkiem niedawno, więc mycie odpuszczamy sobie. Znaczy, normalnie jak tam mam się golić, a się nie kąpałem. Teraz się kąpałem, ile tam, 2 godziny temu. Także czysty jeszcze jestem, ale spłukać należy i ciepłej wody należy zapodać, żeby po pierwsze spłukać brud z twarzy. Powiecie, jaki brud po 2 godzinach. A słyszeliście o takim pojęciu jak szlifowanie wiatrem? To budowlańcy mi wytłumaczyli kiedyś, jak na studiach byłem. Ja nie studiowałem budownictwa, ja studiowałem mechaniczny wydział. No i teraz wyobraźcie sobie, że kolega mi tłumaczy. Wiesz, no jest taki parametr jak szlifowanie wiatrem. No i co wiatr może? Sam nic, ale wiatr niesie ze sobą różne pyłki, kurze i bardzo twarde elementy, takie jak bardzo drobne drobinki piasku. No ma rację. No i to jest dokładnie to samo. Żeby się żyletka nie stępiła w 1/4 pierwszego przejścia, żeby nie zrobiło nam niespodziewanie ogromnego peelingu na twarzy, Jedziemy z koksem i myjemy twarz. Bo tam zawsze, zawsze, wiecie, skóra przez 24 godziny dziennie, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku i tak dalej, i tak dalej. Czyli przez całe nasze życie, w każdej minucie naszego życia skóra wypuszcza na zewnątrz coś. Najczęściej jest to woda, wilgoć, ale również jakieś wydzieliny, tak, nie, wydaliny. Wydzieliny to są rzeczy, które organizm wydziela do krwiobiegu, żeby funkcjonować, tak? A to, co organizm wypycha na zewnątrz, to są wydaliny. Wydala. I tak, i niekoniecznie mówię tylko o tym, co wydalamy w toalecie. Mówię o tym, co wydalamy przez skórę również, bo to dokładnie ta sama rola, tylko inne substancje. No i dodatkowo regulacja temperatury na przykład, nie? Pocenie się, żeby daleko nie szukać. No więc to jak organizm wydala, to jak my chodzimy, to ten wiatr wystarczy, żeby nam podnieść jakieś kurze, pyłki. Skórę należy po prostu umyć przed goleniem. Jak widać, piana jest. W Mitchell's Woolfatna piana i jest maszynka. I jest maszynka Yaqi Mellon, która wygląda, jakby zamierzała cię zjeść na przystawkę do śniadania, ale nie, ona jest łagodna. Łagodna z pogranicza średnich. To jest moja maszynka wyjazdowa. Tylko nie ten egzemplarz, tylko z inną rączką, ale nieważne. To jest ta sama głowiczka. I w środku chiński Cloud nowiutki. Dlaczego? Bo mam. Bo chcę być ogolony i jak na razie Cloud jest przetestowany i jako ta niezła żyletka po prostu go użyłem, był na wierzchu. Będzie jedno golenie i do domu. Chciałem powiedzieć do pojemniczka takiego, wiecie, na zużyte żyletki. Jak widać, ten syntetyk też fajnie wyrobił. Nie tylko borsuk. Dobry syntetyk też będzie zawsze dobrym syntetykiem, dobrym pędzlem. Tyle tylko, że będzie trochę chlapał.
Syntetyki tak mają, lubią sobie chlapnąć. Borsuki nie, bo borsuki chomikują pianę. I dlaczego ja dzisiaj użyłem tej maszynki? Ona jest dość specyficzna, wiecie. To jest maszynka, która jest fantastyczna na długi zarost. Deszcz pada. Maszynka, która jest fantastyczna na długi zarost, bo ona ma te podwójne ząbki. To on otwarty grzebień od góry i od dołu i dzięki temu ona, wiecie, rozchyla włosy i wchodzi żyletka między, wchodzą te włosy prosto pod włos i to jest maszynka, która się znakomicie sprawdza właśnie na długich zarostach. A mój zarost jest dzisiaj czterodniowy praktycznie. A, lenie się ostatnio. Więc jak jest czterodniowy, to trzeba go będzie właśnie potraktować taką maszynką, która się na długi zarost znakomicie nadaje, tak? Już całkiem niedawno Japurek, kolega, który prowadzi kanał Japur Shave, hodował zarost cały tydzień i go postanowił zgolić, zobaczyć, jak to mu będzie funkcjonowało. Takie sobie zrobił doświadczenie. No i postanowił go zgolić, nie szawetką, bo to byłoby proste. Tygodniowy zarost to jest na tyle krótki, że nie ma z nim problemu, żeby go zgolić, żeby go namydlić przede wszystkim, żeby go potraktować właśnie pianą. Tą pianę się wbija do samej skóry. Wiecie, problem jest roczna broda, nie? Dlatego się ją zwykle, jeżeli chcesz ją zgolić, to bierze się albo elektryką, albo nożyczkami skraca na króciuteńkiego jeżyka i potem się dopiero namydla i goli. Taka jest normalna procedura. Oczywiście można mieć inne pomysły. I czasami ludzie mają, bo dlaczego nie? Dlaczego nie mieć innych pomysłów, prawda?
No więc ja mam dzisiaj czterodniowy zarost. Taki. I sobie ten zarost dzisiaj golę maszynką, która jest do tych dłuższych zarostów fajnie przystosowana, więc ci, którzy nienawidzą golenia, ale jednak chcieliby tradycyjnie się ogolić i robią to rzadko. Raz w tygodniu, raz na dwa. Nie mówię o młodzieńcach, którym zarost rośnie na tyle wolno, że dla nich to jest normalne golenie się raz w tygodniu czy raz na dwa. Mówię o ludziach, którzy są dorośli, którzy mają ten zarost już no, dorosły po prostu i potrzebują i potrzebowaliby się golić raz czy dwa razy dziennie. Tak, są tacy, którzy mają tak silny zarost, że dwa razy dziennie, żeby być na gładko. I wtedy się golą tak, rano się golą dla świata, a wieczorem dla swojej kobiety, dla żony, narzeczonej. Żeby swoim kaktusem nie drażnić. No, ale ja tam co drugi dzień wystarczy. Także ja mam zarost rosnący niezbyt gęsto i niezbyt intensywnie. Więc ja wystarczy, że raz na 2 tygodnie, a jak ktoś właśnie ma taki zarost, wiecie, dorosły, raz na 2 dni, oczywiście 3, a czasem jak widać i dłużej. No powiem tak, że ta piana ciemna jest tam z tyłu, z czachy, jak zdejmuję te resztki owłosienia, które mi zostały, to one ciemne są. Mimo moich 60 parę lat. Mam młodszych kolegów, którzy usłyszeli na basenie tak: pan w białym czepku, proszę wyjść z wody, rozrabiał kolega, ma włosy ma bieluteńkie. Bieluteńkie ma jak pierze gęsi domowej i jak woda mu to przyklapnęła, no kwafiurę, no to wygląda, jakby był w białym czepku. <laughs> Pan w białym czepku. No tak, no ma takie białe włosy po prostu. Ja nie mówię, że one są brzydkie. Ta biel jest taka fajna jest. A ja mam ciemne, mimo że jestem od niego starszy. Niby nie dużo starszy, ale no, starszy. To tak głupio brzmi, jestem wcześniej urodzony. Nazwijmy sprawę po imieniu, jestem wcześniej urodzony. Dobrze. Cloud jak to cloud. Drugie przejście jest piękne. I pierwsze było takie lekko szarpiące, mimo zastosowania maszynki do długich włosów. Powiedzmy długie. 4 dnia długie. No ale do golenia to już się klasyfikuje jako długie.
Mimo tych długich włosów właśnie, mimo specjalnej maszynki na długie włosy, ten Cloud trochę, o, coś tam jakiegoś syfka zrównałem z powierzchnią skóry. No tak, no. Jest tu na krawędzi tnącej były takie lekkie galaretki, czyli peeling został dokonany przy okazji golenia, tak? No został. No został, za biedna dziewczyna oczna. Jeszcze wam pokażę, o właśnie, jeszcze wam pokażę papierek od Clouda. Cloud ma to do siebie, że jest w dwóch papierkach pakowany. Jeszcze jest wewnętrzny papierek. Fajna, fajna, fajna żyletka. Ja znam lepsze, ale znam niestety całe stada gorszych żyletek i chwaliłem się, że to jest moja maszynka wyjazdowa. Dlaczego? No bo jest dostatecznie łagodna, żeby przełknąć żyletki, które nabędę w kraju przybycia, bo to wiecie, z wyspy to najczęściej się lata jednak samolotem. I często się żyletek nie bierze, bo wiecie, ja jestem tam minimalistą, jeżeli chodzi o bagaż. Ja nie potrzebuję wiele. A jak wyjeżdżam na dłużej, wiecie, jak się jedzie w jakąś cywilizację, nie wiem, Hiszpania, Włochy, gdziekolwiek, Australia, to się znajdzie coś takiego jak pralnia publiczna. I tam nie mówię o praniu brudów emocjonalnych czy kryminalnych, mówię o praniu bielizny, odzieży. I zawsze sobie można pozwolić na. Zapewne zauważyliście, golenie jeszcze nie jest skończone, ja już przy herbacie. Dlaczego nie? Bo teraz, słuchajcie, teraz, dopiero teraz będzie pretekst do filmu, no bo do golenia pretekstem było owłosienie. Będzie pretekst do filmu. Mikołaj mi przyniósł coś takiego. Takie piękne złote pudełko z napisem Rabanne i z taką banderolą szarą, którą teraz zdejmę.
Z napisem 1 million. 1 milion. Słuchajcie, to rzeczywiście wygląda jak milion i to nie złotówek, jakiś tam dolarów powiedzmy. Tak się wyłamuje, żeby to z wierzchu ogarnąć. I w środku jest duży bałagan w tej chwili. Ale w środku są trzy rzeczy, trzy opakowania. Dezodorant, perfumy i płyn po goleniu w opakowaniu w kształcie sztabki złota. Tu jest szkło niżej, dlatego że żeby było widać, to jest pełne. Ja jeszcze tego nie używałem. Naprawdę. To jest moje pierwsze użycie. Pierwsze. To oczy zamknę, żebym tylko czuł. Jak to z Paco Rabanne zwykle bywa. Paco Rabanne był projektantem mody. Przede wszystkim projektantem mody. Cholernie innowacyjny. W latach 70. on wypuścił serię odzieży, która była szyta overlockiem, kontrastową nitką ze szwem na wierzchu. Takie t-shirty, takie ten. Koleżanka przyszła w czymś takim kiedyś do szkoły, pamiętam, w liceumie. Połowa lat 70. I mówi, no wszyscy mi mówią, że założyłam koszulkę na lewą stronę, a to taki design jest. No, tak, no, taki design. I teraz, co powiem o tym zapachu? No tak, takie pierwsze psiknięcie to jest, wiecie, sam spirytus. To spirytusowy zapach zdecydowanie, ale później zaczyna być ekskluzywnie i garniturowo. Ja mam dzisiaj samochód do roboty, jak przestanie padać. Mam dzisiaj samochód do roboty. Jest ekskluzywnie, jest garniturowo, jest nieagresywnie. I wiecie co? Z tym Mitchell's Woolfatem, z tą resztką, z tym filmem, z tą pozostałością Mitchell's Woolfata, to daje fajną opiekę skóry. Chociaż powiem szczerze, ten Milion by Paco Rabanne jest fajny, ale moja skóra chyba lepiej była zaopiekowana po Pinnacle Grooming ze względu na olejki, które się tam zdarzały. Ja tu nie widzę żadnych olejków, wiecie, bo tu ta ciecz jest mocno klarowna.
Poza tym, no to jest Paco Rabanne, to jest wysoka półka, to oni nie mówią, jakie mają nuty głowy, serca i podstawy. Oni po prostu mówią, to jest zajebisty zapach, ludkowie. Opakowanie jest jeszcze bardziej zajebiste, nie? Zapach jest rzeczywiście wspaniały. On jest... To nie jest barbershop, to jest coś innego. To jest... Jest oczywiście, ma tą taką barbershopową świeżość w sobie, ale raczej ma takie nuty, których ja nie jestem w stanie zdekodować przy swojej wiedzy i swoim nosie. Nie jestem fachowcem, ale powiem tak. To jest garniturowe. To jest perfum. Francja, Paryż, ale poniżej jest napisane Barcelona. Wykonano w Hiszpanii. Nie, to jest woda toaletowa, czyli to jeszcze nie jest perfum, to jest coś, co jest mniej agresywne od perfum, to jest woda toaletowa, no a to jest dezodorant, czyli skoro użyłem tego, to za chwilę użyję tego, żeby było w komplecie, a tej wody toaletowej olewam ją, tak? Olewam ją, to sobie. No i pięknie. I teraz pięknie, wiecie, by się coś się zdarzyło, to mi się to, w dno mi się to ucopiło mocno. Składam pudełeczko z powrotem i powiem Wam, że jest to bardzo przyjemne, bardzo gustowne. Pytanie, jak będzie trwałe zapachowo. Myślę, że tak, bo te z wysokiej półki perfumy, zapachy, nie tylko perfumy, ale ogólnie zapachy, z wysokiej półki tam nie żałują ambry, czyli ambra to nie jest to, co jest po angielsku opisywane jako amber w tej, wiecie, w tej historii zapachu, tam nuty głowy i tak dalej. To nie, nie, nie. Tam to się nazywa inaczej. Ambra to jest po prostu utrwalacz zapachów. Kiedyś to była substancja pozyskiwana z gardła wielorybów. Dzisiaj są to substancje syntetyczne. Oczywiście, bo na wieloryby już jako ludzkość nie polujemy od dawna. I nie mamy i wiele rzeczy, które były pozyskiwane z cielska wielorybów, takie jak fiszbiny, takie jak właśnie ambra, takie jak wielorybitran, już nie istnieją, ale niektóre mają właśnie odpowiedniki syntetyczne i to jest ambra i to są fiszbiny. Rozgadałem się za dużo. Ludzie, dzisiaj przy naprawie z mojego samochodu będę pachniał zajebiście po prostu. Tyle. Do następnych filmów. Do zobaczenia. Cześć.